Subskrybując kanał doceniasz moją pracę. Rozejm litewsko-moskiewski wygasł w tysiąc pięćset sześćdziesiątym drugim roku, a Iwan czwarty, nie myśląc o jego przedłużeniu, pchnął swe wojska do ataku. Nie wsparł jednak sił przebywających w Inflantach, a natarł na wschodnie rubieże litewskie. Wojska moskiewskie dotarły pod Witebsk i Orszę, ale ich dalszy marsz przerwała dywersja Tatarów, którzy pustoszyli ziemie carskie. Umożliwiło to Litwinom dokonywania akcji odwetowych na wrogich terenach. Następnie działania ustały, gdyż Mikołaj Radziwiłł Rudy nie rozważał uderzenia na koncentrujące się oddziały wroga. Bezczynność postanowił przerwać stacjonujący w Połocku dowódca polskiego kontyngentu, Florian Zebrzydowski. Nie chcąc dopuścić do połączenia dwóch wrogich armii na czele trzy i pół tysięcznego wojska ruszył pod Jezieryszcze. Tam złożony chorobą oddelegował pod Newel oddział liczący nie więcej niż dwa tysiące czterysta żołnierzy. W jego skład wchodziło trzystu piechurów koronnych, tysiąc trzysta kawalerzystów polskich, pozostałe siły to jazda połocka, litewska i kozacy grodowi. Dowództwo moskiewskie wiedziało o tych ruchach, przez co kniaź Kurbski zdołał wystawić dwudziestopięciotysięczną armię zasilaną dwudziestotysięcznym wojskiem pomocniczym, które jednak poprzez swe doświadczenie i wyposażenie prezentowało niską wartość bojową. Polsko-litewskie siły miały świadomość o nadciągającej wrogiej armii z Wielkich Łuków. Leśniowolski dowodzący zebranymi oddziałami postanowił zagrodzić drogę Moskalom, którzy właśnie tym szlakiem zmierzali pod Witebsk. Hetman wojsk zaciężnych wybrał dogodną pozycję obronną, zatrzymując się na wąskim terenie otoczonym jeziorami, bagnami i lasami. Nieprzyjacielski atak był więc możliwy jedynie od frontu, nie pozwalając na rozciągnięcie szyków i wykorzystania przewagi liczebnej. Leśniowolski podzielił swe siły na dwa hufce. Wzgórza zajęli strzelcy i artyleria osłaniana przez kopijników, na równinie za nimi stanęła jazda. Na tyłach znajdował się chów walny, ustawiony w tak zwanym staropolskim urządzeniu. Moskale dotarli na miejsce rankiem dziewiętnastego sierpnia. Z racji wąskiego teatru działań i liczebności wojsk ich kolumna marszowa mogła liczyć ponad dwadzieścia kilometrów, a przybyłe ugrupowanie bojowe rozciągało się na długości półtora kilometra.
Gdy armia była już uszykowana, pierwsi do ataku ruszyli Tatarzy, za którymi podążali moskiewscy kozacy. Łącznie ugrupowanie to mogło liczyć osiem tysięcy żołnierzy, którzy skupili się na nieustannym ostrzale z łuków. Wnet zagrzmiała polska artyleria, która mimo swej niskiej celności w ciżbie wroga łatwo odnajdywała cel. Niemniej falkonety te mogły oddawać tylko jeden strzał na dziesięć minut, więc nie wykonano wielu salw. A gdy tylko wróg znalazł się w bliższej odległości, to wycofano się ze wzgórza. Na swych stanowiskach pozostali polscy strzelcy, którzy osłaniani przez pawężników dostali się pod ostrzał łuków tatarskich. Mimo zmasowanego ataku strzały wroga nie czyniły wielkiej szkody, gdyż był on zmuszony do strzelania pod dużym kątem. Polskie czołowe oddziały były wyposażone również w zbroje płytowe. Gdy tylko nieprzyjaciel znalazł się w odpowiedniej odległości, rażono go salwami z arkebuzów i rusznic. W tym czasie między wzgórzami trwały również starcia. Kozacy litewscy i polscy także używali łuków, ale jednocześnie dążyli do zwarcia z Tatarami. Ci z racji warunków terenowych nie byli w stanie wykorzystać swej taktyki polegającej na ciągłym ruchu i okrążaniu, dlatego też wycofali się na wyjściowe pozycje. Do walki włączyli się moskiewscy kozacy, którzy natarli na wzgórza. Jednak atak pod górę nie był łatwy, a strzelców chronili również opancerzeni piechurzy. Po przegrupowaniu do walki powracali Tatarzy, którzy uzupełniając zapasy strzał zaczęli okrążać wzgórza. Leśniowolski, nie widząc dalszego sensu trzymania tych pozycji, dał piechocie rozkaz do odwrotu, a lepsze wyposażenie i wyszkolenie jazdy polsko-litewskiej pozwoliło związać dziesięciokrotnie liczniejszego wroga i wycofać się na dalsze stanowiska. Po dwóch godzinach intensywnych walk dzięki swej liczebności Moskale opanowali centrum między wzgórzami. Pułk przedni był jednak wymęczony odbytymi starciami, dlatego też został wycofany. Polskie oddziały również potrzebowały odpoczynku. Gdy Moskale znajdowali się na wysokości wzgórz, w samo południe rozpoczęła się druga faza bitwy. Hufiec walny skierował się w stronę nieprzyjaciela. Najpierw salwy ogniowe oddali arkebuzerzy i mimo nikłej celności sam huk i dym sprawiał, że nieprzyjaciel nie rozdzielał swej armii. Kolejno do ataku skoczyli kopijnicy i husarze. Impet uderzenia zmieszał pierwsze szyki Moskali, a ścisk sprawiał, że walka przekształciła się w serię indywidualnych pojedynków.
Leśniowolski, obawiając się okrążenia i nie widząc szansy powodzenia w walce wręcz z masami wroga, dał rozkaz do odwrotu. Obie strony miały więc czas, by uporządkować szyki i pozbierać rannych. Po półgodzinnej przerwie Polacy ponownie ruszyli do natarcia. Teraz atak prowadzili husarze, którzy ponownie wbili się w szyki wroga. Podobnie jak w pierwszym starciu doszło do zwarcia, po którym jazda królewska zawróciła na wyjściowe pozycje. Po kolejnej półgodzinie trzeci raz zaszarżowano na wroga. Tu nie używano już kopii, a od razu przystąpiono do walki na szable i koncerze. Mimo że zadano wrogowi stosunkowo duże straty, łącznie około dwustu zabitych Moskali przy sześćdziesięciu poległych własnych żołnierzach, to ponownie wycofano się w kierunku wyjściowych pozycji. Upał sprawiał, że zmęczenie dawało się we znaki, a siła polskich ataków polegała na morderczych szarżach wbijających się daleko w pozycję wroga. Po kolejnej przerwie i przegrupowaniu ponownie doszło do starcia. Tym razem po moskiewskiej stronie do walki włączyli się synowie bojarscy, najbardziej wartościowe jednostki wyposażone w zbroje, kopie oraz miecze. Dlatego też w centrum Moskale zaczęli zdobywać przewagę. Jednak lżejsze jednostki polskie nie zmieniły sposobu walki. Dzięki temu, że były mniej liczne, posiadały większe pole manewru, mogły więc co rusz odskakiwać od stłoczonego wroga i ponownie atakować. Taktyka ta była skuteczna, gdyż wódz moskiewski, nie dokonując ówcześnie należytego rozpoznania, nie mógł określić, z jak licznym przeciwnikiem przyszło mu się potykać. Takim samym stylem włączył się do walki ostatni, ponad pięciusetosobowy rzut hufca walnego. Mimo zadawania wrogowi sporych strat, jego liczebność nie pozwalała na przełamanie szyku. Gdy zbliżał się zmrok, a odwód jak poprzednie oddziały niezmordowanie nacierał na biernego wroga, dowództwo dało rozkaz do odwrotu za rzekę piechocie, która znajdowała się na pobliskim wzgórzu. Moskale z pierwszych szyków błędnie odczytali to jako sygnał do natarcia dla strzelców. W panice rozpoczęli ucieczkę, tratując oddziały znajdujące się za nimi. W szeregi moskiewskie wdarł się chaos i rejterujący dawali zły przykład pozostałym. Rozpoczął się krótki pościg, jednak zakończył się on przed wzgórzami, które były opanowane przez kozaków. W panice jednak wielu Moskali potopiło się w jeziorze. Kurbski nie był w stanie zmusić zdemoralizowanej armii do jakichkolwiek działań ofensywnych, a Leśniowolski, świadom wciąż ogromnej przewagi liczebnej wroga, wycofał się na odległość dwóch mil. Bitwa dobiegła końca.
Obie strony szybko opuściły pole zmagań, stąd trudno ustalić faktyczne straty walczących. Polacy zaniżali własne, a zawyżali wrogie. Według szacunków poległo nie więcej niż tysiąc Moskali, koroniarze stracili ponad trzystu żołnierzy. Wielu było rannych, poniesiono również znaczne straty w koniach. Niebawem pod Newel dotarła kolejna wielka armia moskiewska, ale pozostała na swych stanowiskach, by ostatecznie zawrócić do Wielkich Łuków. Siły polskie z braku możliwości prowiantowania wycofały się w głąb granicy państwa litewskiego, a chroniczny głód doprowadzał do wielu dezercji. Radziwiłł dalej nie wykazywał inicjatywy, a ulewne deszcze zmieniające trakty w nieprzejezdne trzęsawiska sprawiły, że zawarto zawieszenie broni. Nie trwało ono długo, gdyż już końcem stycznia tysiąc pięćset sześćdziesiątego trzeciego roku osiemdziesięciotysięczne wojska Iwana czwartego podeszły pod Połock. Wojewoda Dwojna nie radził sobie z kierowaniem obroną i po dwutygodniowym oblężeniu poddał twierdzę. Walk nie zaprzestał rotmistrz Wierzchlejski, jeden z dowódców spod Newla, który blokował wroga do tej pory, aż nie uzyskał zapewnienia polskim jednostkom swobodnego opuszczenia Połocka. Znaczne straty poniosła miejscowa ludność, zwłaszcza Żydzi, których utopiono w rzece Dźwinie. W tym czasie wojska litewskie były bezradne, ale Iwan czwarty nie nakazał dalszego marszu. Być może obawiając się wiosennych roztopów podpisał rozejm, który ostatecznie trwał do końca roku. Początkiem tysiąc pięćset sześćdziesiątego czwartego ruszyła kolejna moskiewska ofensywa, jednak najeźdźca nie potrafił poczynić postępów. Mikołaj Radziwiłł Rudy rozbił wroga pod Czaśnikami, gdzie na czele czterotysięcznej armii zadał śmierć ponad dziewięciu tysiącom Moskali. Mimo tego sukcesu nie zapobieżono utracie Jezieryszcza, a dalsze walki przeniosły się na pogranicze. Zygmunt August próbował uzyskać wsparcie od monarchii europejskich, ale poza sojuszem z Danią, który był wymierzony przeciwko Szwecji, nie uzyskał żadnej pomocy. Król zorganizował za to flotę kaperską, która skutecznie zakłócała handel narewski czy blokowała wrogie porty. W kolejnych miesiącach wojny Zygmunt August wzmacniał swe wojska, które dokonywały wielu udanych najazdów. W okolicach Siebierza puszczono z dymem około trzystu miejscowości. Było to możliwe dzięki temu, że car Iwan dążył do absolutnej władzy, przez co wszędzie doszukiwał się spisków mających obalić jego rządy. Swój udział miał w tym król Zygmunt, który słał listy do panów moskiewskich z propozycjami zmiany stron. Niektórzy z nich korzystali z tej sposobności.
Dlatego też car wprowadził tak zwane rządy opryczniny, podczas których wierni mu ludzie wprowadzili terror na ziemiach moskiewskich. Wielu bojarów zostało przesiedlonych na wschód, wiele starych rodów utraciło swą potęgę. Dlatego też siła militarna wroga nie była tak znacząca jak w poprzednich latach, stąd w tysiąc pięćset sześćdziesiątym szóstym roku podpisano rozejm. Jednak już rok później dokonywano łupieżczych najazdów po obu stronach. Zygmunt drugi zebrał nawet pięćdziesięciotysięczne pospolite ruszenie, ale miało być ono raczej manifestacją siły, gdyż król bardziej liczył na powstanie bojarów niż na marsz w kierunku wrogiej stolicy. Monarcha, widząc osłabienie państwa carów, skupił się na sprawach prywatnych, szczególnie dążył do unieważnienia małżeństwa zawartego z Katarzyną Habsburżanką, z którą nie doczekał się żadnego potomka. Król nie mógł też zaniechać spraw wewnętrznej polityki kraju. Szlachta koronna nie odpuszczała realizacji programu egzekucji dóbr, a głównym jej postulatem było odnowienie unii między Polską a Litwą. Wspierając mnie na Patronite, przyczyniasz się do powstawania kolejnych materiałów.